Testy elektrycznych ciągników to element naszej strategii zrównoważonego rozwoju oraz planu na dekarbonizację. Sprawdziliśmy nie tylko opinię użytkowników, ale również technologię. Wyniki wskazują, że niskoemisyjna logistyka jest realna. Doświadczenie płynące z tych testów posłuży nam do planowania kolejnych inwestycji w firmie Werner Kenkel.
Jako firma TSL Kamiński zdecydowaliśmy się na testy elektrycznych ciągników siodłowych przede wszystkim z myślą o przyszłości, zarówno pod kątem ekologii, jak i zmieniającej się branży logistycznej. Chcemy lepiej zrozumieć możliwości, ograniczenia i potencjał pojazdów elektrycznych. Współpraca z Werner Kenkel to dla nas naturalny wybór. Łączy nas wieloletnia relacja. Mieliśmy okazję sprawdzić ciągnik elektryczny w realnych warunkach pracy. Wierzymy, że takie działania przyczyniają się do kształtowania bardziej zrównoważonego transportu.
Jazda ciągnikiem siodłowym elektrycznym jest bardzo płynna i dynamiczna, a przede wszystkim bardzo cicha. Ważnymi czynnościami dla kierowcy podczas prowadzenia pojazdu jest przewidywanie i hamowanie. Jeżeli będziemy delikatnie naciskać na pedał hamulca, wtedy odzyskamy więcej energii. Pojazd wzbudza bardzo duże zainteresowanie wśród uczestników na drodze i w firmach.
Jako dział transportu mieliśmy okazję testować dwa ciągniki elektryczne. Pierwsze testy odbywały się we współpracy z firmą TSL Kamiński. Drugi test odbywał się już w całkowicie naszej gestii. Testowany przez nas ciągnik elektryczny marki Scania osiągał zasięg nawet do 500 km na jednym ładowaniu. Auto wykonywało dostawy w ramach lokalnej dystrybucji do naszych klientów. Z uwagi na ograniczony dostęp do infrastruktury ładowania, uzupełnianie baterii odbywało się wyłącznie na terenie naszej firmy Werner Kenkel. Każda godzina ładowania dawała kolejne 40 km zasięgu. Co ciekawe, w przypadku zakupu energii elektrycznej wyłącznie od zewnętrznego dostawcy, koszt prądu okazał się o około 20% niższy niż cena zakupu oleju napędowego.